W Starostwie Powiatowym w Kutnie odbyło się spotkanie, gdzie przedstawiono działania polityki społecznej prowadzonej na terenie województwa łódzkiego. W trakcie spotkania poruszono wiele ciekawych tematów związanych z działaniami, jakie są prowadzone przez Regionalne Centrum Polityki Społecznej w Łodzi. Dwa szczególne i ważne dla wszystkich mieszkańców województwa łódzkiego jest program województwa Karta Rodzin Wielodzietnych oraz Karta Seniora Województwa Łódzkiego.
Jeżeli chodzi o seniorów, yy, przystępujemy do programów, pozyskując jak największą ilość partnerów, aby seniorzy mogli koszto-, korzystać z różnych ulg, profitów. Taką kartę można sobie wyrobić, składając odpowiedni wniosek, przesyłając lub składając osobiście w regionalnym centrum. Karta jest ważna, bezterminowa. Natomiast jeżeli chodzi o kartę, wojewódzką kartę rodzin wielodzietnych, są to rodziny trzy plus, czyli rodzice co najmniej posiadające trójkę dzieci. Warunkiem uzyskania tych, tej karty są to dzieci do osiemnastego roku życia bądź uczące się nie dłużej niż do dwudziestego piątego roku życia.
Dużą zaletą programu Karta Rodzin Wielodzietnych jest korzystanie przez rodziny z dziećmi z różnych udogodnień. Wszystko jest możliwe dzięki współpracy z partnerami wspierającymi program.
Prowadzimy działania zmierzające do tego, żeby tych partnerów pozyskiwać jak najwięcej, żeby dzieci mogły korzystać z tych ulg. Są to akwaparki, teatry, różni przedsiębiorcy, no żeby tutaj też umożliwić korzystanie z tych ulg, które przy-, mogłyby być przy-, przydatne, tak?
Do tej pory z programu Karta Rodzin Wielodzietnych skorzystało ponad dwadzieścia tysięcy osób.
W tym roku obchodziliśmy wojewódzkie obchody Dnia Rodzina i szczęśliwcy dwudziestotysięcznej karty też byli uhonorowani tutaj przez marszałka województwa. Natomiast jeżeli chodzi o kartę dla seniora, ponad osiemnaście tysięcy kart. Także tutaj te liczby świadczą o tom, o tym, że zainteresowanie jest duże. Ja myślę, że tutaj też ważne są aspekty polityki senioralnej, które prowadzi Regionalne Centrum. Seniorzy oczekują, żeby do nich wychodzić z różnymi programami. Jednym, jednymi z nich są wojewódzkie obchody Dnia Seniora. W tym roku mieliśmy w trzech ośrodkach. Był to Wieluń, Łowicz i Piotrków Trybunalski. W przyszłym roku też będą to pewnie inne obszary, żeby tutaj propagować tą politykę senioralną. Seniorzy tego oczekują. Są to imprezy zamknięte na jedna na tysiąc osób, więc to są takie przedsięwzięcia dosyć duże, cieszące się dużym powodzeniem.
W spotkaniu wzięli udział przedstawiciele Urzędu Gmin, Miasta oraz instytucji i ośrodków z powiatu kutnowskiego.